Dzień dobry, cześć. Nazywam się Błażej Litwin i jestem współtwórcą Evidence Based Academy, czyli szkoły U S G dla lekarzy. Jesteśmy specjalistami pediatrii i dobrze wiemy, jak fantastycznym narzędziem w codziennej pracy pediatry jest ultrasonografia. Naszym celem jest uzbrojenie Was w niezbędną wiedzę i umiejętności do samodzielnego wykonywania badania U S G u dzieci i nie tylko. Dzisiaj zapraszam Was na kolejne spotkanie z cyklu o U S G tarczycy, czyli dzisiaj creme de la creme, czyli prawidłowy obraz U S G tarczycy. Za nami właściwe przygotowanie aparatu do badania i omówienie techniki badania. W tej części zapoznamy się z sonoanatomią struktur bezpośrednio przylegających do samej tarczycy, a także scharakteryzujemy prawidłowy obraz tarczycy, przedstawiając krok po kroku elementy jego oceny. Zatem do roboty. Na początek kilka słów o topografii tarczycy na szyi oraz bezpośrednim jej sąsiedztwie. Po przyłożeniu głowicy w linii pośrodkowej projekcji poprzecznej w okolicy krtani powinniśmy uzyskać taki obraz ultrasonograficzny. Do właściwej orientacji na obrazie jak zwykle służy nam marker, czyli oznaczony na ekranie w lewym górnym rogu oraz na głowicy, tak jak widzicie bezpośrednio na zdjęciu. Przerywana linia, którą widzicie na środku ekranu, wyznacza nam linię pośrodkową szyi. Dominującą strukturą widoczną na obrazie jest tchawica, a w zasadzie cień, który jest generowany bezpośrednio z jej przedniej powierzchni po odbiciu wiązki ultrasonograficznej. Idąc kolejno od lewej strony obrazu, widzimy początkowo prawy płat, pośrodkowo widoczna jest cieśń, natomiast po prawej stronie obrazu widzimy lewy płat tarczycy. Teraz przyjrzyjmy się bezpośrednio sąsiedztwu samej tarczycy. Głowica przyłożona jest standardowo w projekcji poprzecznej i przylega do skóry, dlatego cyfrą numer jeden oznaczona jest skóra. Pod samą warstwą skóry jest tkanka podskórna. Cyfrą trzy i cztery oznaczone są mięśnie podgnykowe. Jest to kolejno mięsień mostkowo-gnykowy i mięsień mostkowo-tarczowy. Cyfrą numer pięć oznaczony jest mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy. Cyfra sześć przedstawia nam tchawicę, o której powiedzieliśmy sobie przed chwileczką. siedem i osiem to struktury naczyniowe. Kolejno żyła szyjna wewnętrzna i tętnica szyjna wspólna. Grzbietowo do tylnego zarysu samej tarczycy widzimy mięsień długi szyi. Skupiając się na samym płacie tarczycy, możemy też określić w projekcji poprzecznej jego konkretne części. Mianowicie część brzuszną oznaczoną cyfrą jeden, Część przyśrodkową, czyli położoną przytchawiczo, oznaczoną numer dwa, część grzbietową oznaczoną cyfrą trzy, a także część boczną oznaczoną cyfrą cztery, czyli część położoną przynaczyniowo. Teraz przeanalizujmy obraz płata tarczycy w przekroju podłużnym. Zakładając, że głowica przyłożona jest we właściwy sposób, czyli znacznikiem do głowy pacjenta, możemy podzielić miąższ tarczycy na trzy części. Na biegun górny, czyli jego część górną, jego biegun dolny, część dolną i część środkową. Nie ma jasno określonej granicy pomiędzy tymi częściami, zatem jest to poniekąd ocena jakościowa, której dokonujemy sobie w czasie właściwej oceny płata tarczycy. Teraz przeanalizujmy wszystkie struktury widoczne na obrazie. Głowica bezpośrednio przyłożona do skóry, zatem warstwę numer jeden stanowi skóra właściwa. Pod warstwą skóry właściwej widzicie tkankę podskórną. Następne cyfry trzy i cztery oznaczają wcześniej wspomniane mięśnie podgnykowe, czyli kolejno mięsień mostkowo-gnykowy i mięsień mostkowo-tarczowy. Pod nimi mieści się samy właściwy miąższ tarczycy, a grzbietowo do niego widzimy przełyk i mięsień długi szyi. Na samym dole obrazu widzimy zarys kręgosłupa. Teraz przeanalizujmy, w jaki sposób możemy określić części płata widoczne na ekranie. Cyfrą numer jeden oznaczona jest jego część położona bardziej powierzchownie, czyli część brzuszna. Cyfrą numer dwa oznaczona jest część grzbietowa. W przyleganiu do grzbietowej części płata tarczycy, najczęściej po lewej stronie, widoczny jest wcześniej wspomniany przełyk. Jest to bardzo istotne, żeby potrafić go zidentyfikować we właściwy sposób, ponieważ jak widzicie tutaj na przedstawionym zdjęciu, w projekcji poprzecznej ten obraz może poniekąd imitować występowanie zmiany ogniskowej. Dlatego zawsze bardzo ważne jest to, ażeby wszystkie struktury, które uwidocznicie w tarczycy bądź obok tarczycy, żeby uwidocznić ją w dwóch przekrojach, zarówno w przekroju poprzecznym, jak i w przekroju podłużnym. Wyciągając jego oś długą, jesteśmy w stanie bardzo łatwo potwierdzić, że to właśnie nie zmiana ogniskowa, a sam przełyk. A dodatkowo możecie poprosić waszego pacjenta, żeby przełknął ślinę. To pozwoli wam zidentyfikować jednoznacznie, że macie do czynienia na obrazie z przełykiem. Teraz omówimy sobie krok po kroku, jak podejść do oceny miąższu tarczycy w U S G. Najważniejszy jest dobry plan. Dlatego w myśl zasady od ogółu do szczegółu zaczniemy po kolei w następujących punktach. Po pierwsze, ocenimy zarys torebki tarczycy. Po drugie, ocenimy jej echogeniczność. Następnie przejdziemy do oceny echostruktury i jej unaczynienia.
Powinniśmy również dokonać właściwych pomiarów. I już tutaj zachęcam do śledzenia naszego kanału, bo już niebawem pojawi się nowy film, który będzie omawiał właściwą technikę pomiaru tarczycy. Integralnym elementem oceny miąższu tarczycy jest ocena pod kątem obecności zmian ogniskowych. Ten temat zgłębiamy bardzo szczegółowo na naszych kursach w Gdańsku, na które serdecznie zapraszam. W pierwszej kolejności zarys torebki. Prawidłowy zarys torebki tarczycy określany jest jako gładki i regularny. Sama torebka rysuje się jako cienka hiperechogeniczna linia oddzielająca miąższ od pozostałych struktur. Oceniając zarys torebki, warto pamiętać o tym, że przy prawidłowym miąższu tarczycy przekrój poprzeczny płata zbliżony jest do kształtu trójkąta. Dlaczego jest to ważne? Zwróćcie uwagę dla porównania taki miąższ tarczycy. Tutaj, w tej sytuacji, ta cecha nie jest zachowana. Zobaczcie, jak wygląda torebka tarczycy. Torebka tarczycy jest tutaj wyokrąglona zarówno w zarysie brzusznym, zarówno w części grzbietowej. I tu mamy do czynienia z pacjentem, u którego zostało udowodnione powiększenie miąższu tarczycy. My, nie mierząc jeszcze tej dokładnie cechy, po ocenie zarysu i tego, w jaki sposób torebka tarczycy kształtuje się względem struktur otaczających, możemy wstępnie wnioskować o obecności powiększenia tarczycy u naszego pacjenta. Kolejnym krokiem w ocenie tarczycy jest ocena jej echogeniczności. Jest to ocena względem struktur otaczających, czyli oceniamy jasność miąższu na naszym skanie U S G względem struktur będących dookoła tarczycy, których dokładnie odnosimy to bezpośrednio do warstwy mięśni, czyli do echogeniczności mięśnia mostkowo-gnykowego oraz mostkowo-tarczowego. Z pomocą przychodzi również mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy. W warunkach prawidłowych echogeniczność tarczycy jest wyższa od echogeniczności otaczających mięśni. Na filmie w dolnej lewej części ekranu widzicie pewien narząd, o którym już sobie wspomnieliśmy. Tak, to ślinianka podżuchwowa. Dlaczego o tym mówimy? Dlatego, że jeżeli mamy kłopot z odniesieniem echogeniczności miąższu tarczycy do otaczających mięśni, możemy ją porównać do ślinianki podżuchwowej. W warunkach prawidłowych echogeniczność miąższu tarczycy powinna być zbliżona, odpowiadać echogeniczności miąższu ślinianki podżuchwowej. I tutaj dla przykładu prawidłowy obraz tarczycy W U S G. Widzimy prawidłową echogeniczność miąższu tarczycy, czyli wyższą od otaczających mięśni i gładki zarys torebki. Zwróćcie uwagę, że echogeniczność tego miąższu zarówno w zakresie prawego płata, cieśni, jak i lewego płata jest symetryczna po obu stronach, czyli mówimy, że jest prawidłowa. W kolejnym kroku przechodzimy do oceny echostruktury miąższu. Jest to niejako ocena wewnętrzna narządu, czyli ocena porównawcza, w jaki sposób wygląda struktura miąższu tarczycy w różnych jej częściach. Porównujemy tą strukturę w różnych częściach względem siebie.
Prawidłowa echostruktura miąższu tarczycy jest jednorodna. Jak to stwierdzić? Spójrzcie na ten schemat. Jeżeli na zdjęciu wytniemy niejako po fragmencie obrazu i porównamy je względem siebie, nie będziemy widzieli różnicy pomiędzy jedną, drugą i trzecią częścią. W każdym z elementów, zarówno w części brzusznej, zarówno w części grzbietowej, jak i przynaczyniowej i przytchawiczej, struktura miąższu tarczycy będzie wyglądała w taki sam sposób. Wtedy możemy powiedzieć, że struktura miąższu właśnie jest jednorodna. I teraz, żebyśmy utrwalili sobie te trzy cechy, o których powiedzieliśmy, spójrzmy na porównanie tych dwóch obrazów. Po prawej stronie widzimy prawidłowy obraz U S G tarczycy. Zarys torebki jest gładki, echogeniczność jest wyższa od echogeniczności otaczających mięśni i echostruktura jest jednorodna, czyli w każdej części miąższu tarczycy widzimy taką samą strukturę. Dla porównania zobaczcie zdjęcie po lewej stronie. Widzimy, że zarys zewnętrzny torebki jest wyokrąglony, co pozwala nam wstępnie sądzić o tym, że ta tarczyca może być powiększona. Zobaczcie, że echogeniczność globalna miąższu tej tarczycy jest obniżona do echogeniczności mięśni, dlatego użyjemy stwierdzenia obniżona echogeniczność. Echostruktura, jeżeli porównamy sobie tą część tarczycy do tej części tarczycy, to nie mamy takiego samego obrazu, dlatego mówimy, że echostruktura tego miąższu jest niejednorodna. W czasie każdego badania U S G tarczycy stałym elementem jest ocena doplerowska, czyli ocena przepływu w samym miąższu tarczycy. Na początek trochę anatomii. Jakie mamy podstawowe unaczynienie miąższu tarczycy? Pamiętacie jakościowy podział płata na jego trzy części? Na jego biegun górny, biegun dolny i jego część środkową. Na podstawie tego podziału możemy zaobserwować, że dominujące naczynia, czyli naczynia tarczowe górne i naczynia tarczowe dolne, będą właśnie zaznaczały się w tych konkretnych częściach na obwodzie płatów. I zobaczcie, jak to wygląda na przykładzie. Naczynia tarczowe górne widoczne wokół górnego bieguna tarczycy i naczynia tarczowe dolne widoczne wokół dolnego bieguna tarczycy. Przepływ w głównych ich gałęziach jest zazwyczaj dobrze widoczny, głównie właśnie w obwodowej części płatów, ze względu na dość dużą średnicę tych naczyń. Natomiast w miarę dalszego podziału i wnikania do miąższu, te gałęzie dzielą się na coraz mniejsze naczynia, w których w warunkach prawidłowych zwykle nie widzimy tego przepływu. Czasami możecie zobaczyć jeszcze dominujące naczynie wnikające do części środkowej płata od jego grzbietowego zarysu. Jest to jedna z gałęzi najczęściej tętnicy tarczowej dolnej i żyła tarczowa środkowa.
Jak już wiemy, gdzie możemy spodziewać się tych naczyń, musimy przystąpić do oceny przepływu. Po włączeniu bramki doplerowskiej ustawiamy ją centralnie nad widoczną częścią miąższu. Ważne jest też prawidłowe ustawienie prędkości przepływu. Rekomendowane prędkości przepływu to między dwa a pięć centymetrów na sekundę i wzmocnienie koloru ustawione na granicy szumu. W prawidłowych warunkach najczęściej widzimy właśnie dominujące naczynia na obwodzie i pojedyncze naczynia większego kalibru w centralnej części obrazu. Bardzo ważne jest to, że ocena unaczynienia miąższu tarczycy jest oceną jakościową, czyli rutynowo nie mierzymy prędkości, tylko stwierdzamy ortoptycznie, jakościowo, czy przepływ jest prawidłowy, czy wzmożony. To ważna sprawa, że taka ocena wymaga pewnej wprawy i opatrzenia się z obrazem prawidłowym. Dlatego tutaj kolejny przykład z inną metodą doplerowską, a także przykład z tak zwanym Dopplerem mocy, czyli z opcją Power Doppler. To trochę inna metoda obrazowania przepływu, gdzie skupiamy się na uwidocznieniu samego przepływu, a nie na określeniu jego kierunków. Jak widzicie, również przy ocenie za pomocą Power Dopplera, przy ustawieniu czułości gainu na granicy szumu, ten przepływ widoczny jest głównie w obwodowej części i części centralnej. Dlaczego jest to istotne, żeby się opatrzyć we właściwy sposób? Po to, żeby właśnie w ocenie jakościowej zobaczyć tą różnicę. Jak widzicie, po prawej stronie na obrazie mamy prawidłowy obraz ultrasonograficzny tarczycy i prawidłowy przepływ w miąższu, a po lewej stronie mamy pacjenta z autoimmunizacyjnym zapaleniem w fazie zaostrzenia, gdzie widzimy znacznie wzmożony przepływ. I tutaj po prawej stronie napiszemy, że przepływ miąższowy jest prawidłowy, natomiast po lewej stronie w opisie użyjemy stwierdzenia, że przepływ jest istotnie wzmożony. I tak dobrnęliśmy do końca tej części wykładu. Teraz potraficie ułożyć we właściwy sposób pacjenta, na spokojnie przeprowadzić całe badanie z jakościową oceną miąższu tarczycy. W kolejnej części omówimy sobie ocenę ilościową miąższu tarczycy, czyli zabierzemy się za jej właściwy pomiar, za technikę pomiaru, a także spróbujemy we właściwy sposób zinterpretować wynik naszego badania. Więcej informacji o naszej edukacji ultrasonograficznej znajdziecie na naszej stronie internetowej e b academy kropka p l. Jeżeli chcecie, żeby nie ominęła Was żadna informacja na temat kursów, które prowadzimy, czy też nowych materiałów na YouTube, które dla Was specjalnie przygotowujemy, zapiszcie się do naszego newslettera. Na tę chwilę bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.